Witajcie kochani na moim kanale. Tak wiem, nie było mnie bardzo, bardzo długo z Wami, ale wspominałam we wcześniejszych odcinkach o moim tajnym projekcie. I dzisiaj właśnie dowiecie się, co to za projekt i też dlaczego mnie nie było. Odzwyczaiłam się tak naprawdę od mówienia przed kamerą, więc dzisiaj pewnie będzie to znowu utrudnione, ale postaram się to zrobić jak najlepiej i zacznę właśnie od tego, dlaczego mnie nie było. Spełniłam swoje tak naprawdę największe marzenie. Poświęciłam cały swój czas, swoje serce powstaniu mojej marki odzieżowej i będziecie mogły zobaczyć, co tak naprawdę stworzyłam, ponieważ dzisiaj pokażę Wam część mojej kolekcji, która cały czas tak naprawdę jest dopracowywana. Również powstają nowe, nowe rzeczy, nowe produkty. Dzisiaj wyświetli Wam się link do mojego sklepu. Serdecznie Was zachęcam do tego, abyście zajrzeli do niego koniecznie. Dajcie mi znać, czy podoba Wam się coś z rzeczy, które stworzyłam. I uwierzcie mi, to naprawdę wymaga bardzo dużego zaangażowania, ogromnej pracy, poświęcenia czasu, ponieważ wszelkie, nie tylko tworzenie, tak jak ja myślałam, że to jest tylko zaprojektowanie czegoś, ale to wymaga również przygotowania się do sesji zdjęciowej, do doboru odpowiednich materiałów i tak naprawdę wszystkie rzeczy, które są dostępne do kupienia w moim sklepie, były przeze mnie wcześniej przetestowane. Czyli ja je ubieram, sprawdzam, jak się dany materiał zachowuje, czy trzeba go prasować, jak potraktować dany materiał, jak prać dane ubranie, więc wszystko jest przetestowane. To, co jest już w sprzedaży, to jest już przeze mnie sprawdzone. Wielokrotnie było przeze mnie użytkowane i tak naprawdę daję Wam już taką gwarancję w postaci dostępności właśnie na sklepie, na stronie internetowej, że już coś jest do kupienia, to znaczy, że to już jest sprawdzone i ja się pod tym podpisuję. I dzisiaj będzie taki film, tak naprawdę, w którym chciałabym troszeczkę pokazać Wam swojej kolekcji, tego co stworzyłam, ale również dla tych, którzy lubią oglądać moje haule lumpeksowe, bo z lumpeksów nie zrezygnowałam, dalej chodzę do second handów właśnie, uwielbiam te sklepy i z tego nigdy nie zrezygnuję. Nie było mi tak naprawdę 2 miesiące, więc w przeciągu tego czasu zrobiłam dość sporo zakupów, ale dzisiaj Wam pokażę tak na pocieszenie część właśnie z tych rzeczy, które udało mi się upolować, czyli to taki będzie film mieszany. Trochę pokażę Wam kolekcji mojej, trochę zakupów z second handu. Bardzo serdecznie Was zapraszam do oglądania. Ci, którzy jeszcze nie subskrybują mojego kanału, bardzo serdecznie Was zachęcam do subskrybowania, ponieważ będzie się tutaj na moim kanale dużo rzeczy działo. Będziecie mogli tak naprawdę poznać tak prawdziwą taką modę, która płynie prosto z serca.
Nie przedłużając, pokazuję Wam, co udało mi się stworzyć. Chciałabym się na początek troszeczkę, można powiedzieć, pochwalić taką oto sukienką, od której wszystko się zaczęło. To był mój pierwszy projekt i ta sukienka jest dostępna w trzech kolorach. Jest to taki prototyp, ponieważ nie jest tutaj wszyta metka, musiałam metki zaprojektować. Oczywiście już na stronie sklepu sukienka dostępna jest z metką, którą zaprojektowałam. Tutaj jest również inaczej wykończona, ponieważ praktycznie nie widać tego zamka. Wszystko zostało dopracowane, ponieważ tak jak mówiłam, najpierw musiałam ja trochę pochodzić w tych rzeczach, żeby później wiedzieć, czego jeszcze im brakuje, jak właśnie doprecyzować swoją kolekcję. Nie jest to wcale takie proste, zależy, czego oczekujemy tak naprawdę. Kilka słów o tej sukience, ponieważ myślę, że warto o niej wspomnieć. Bardzo serdecznie Wam ją polecam, ponieważ tak naprawdę można ją prać w 30 stopniach i nie trzeba jej prasować. To jest ogromna zaleta. Po prostu suszymy ją na wieszaku i to jest fajna, fajna sprawa. Nadaje się na każdą okazję. Tutaj są wszyte z boku gumki, dzięki czemu jest ona taka, jest możliwość regulacji tej sukienki, czyli jeżeli ktoś lepiej czuje się troszeczkę w dłuższej wersji, no to sobie po prostu ją delikatnie tutaj do dołu, wiecie, opuści i ona się sprawdzi naprawdę dla każdego, podkreśla pięknie figurę, jest niesamowicie wygodna. Tutaj ma taki dekolt, tak, ja nazwałam tę sukienkę aqua, to jest taka woda. Ma tutaj wszyte poduszki, które są również wykończone tym samym materiałem, czyli takie dopracowanie. Z tyłu posiada zamek, taki kryty, i ta sukienka jest dostępna u mnie w sklepie moim internetowym w trzech kolorach i będziecie widziały zdjęcie w tym akurat kolorze na mnie, ale również pokażę Wam zdjęcia mojej modelki, która jest ubrana w dwóch pozostałych kolorach. Także zerknijcie sobie na stronę mojego sklepu, jak ta sukienka się prezentuje. I teraz drugi kolor tej właśnie sukienki to jest taki już z różowym, również piękny i tak jak wspominałam, zostało tutaj przedłużone te obszycie, żeby wszystko wyglądało tak naprawdę pięknie i elegancko. Zawsze zwracam na wszystko uwagę. Również z tyłu kryty zamek w kolorze tutaj pasującym do tych wszystkich wzorów, więc taki kolor również jest dostępny. I trzeci kolor to jest taki granat, to nie jest czarny, to jest granat, ciemny granat. Również tutaj wszystko się powtarza tak jak w tamtych sukienkach, tylko zmieniony kolor. I tutaj z tyłu również kryty zamek, wszystko to samo. I naprawdę ta sukienka ma ogromny potencjał jak dla mnie, sprawdza się w każdej sytuacji, nadaje się na każdą okazję i jest to tak wygodny materiał, nie gniecie się, jest po prostu rewelacyjna. Mogę Wam ją śmiało polecić i podpisuję się pod tym projektem, bo jestem z tego projektu naprawdę bardzo, bardzo dumna.
Kolejna rzecz, którą koniecznie muszę Wam pokazać, to jest mój ulubiony letni komplecik. Składa się na niego spódniczka, taka ażurkowa, wykończona piękną gipiurą, ale również tutaj jest jeszcze takie zadbanie z mojej strony o szczegóły w postaci takich kwiatuszków delikatnych, żeby nadawały tej spódniczce takiego pięknego wykończenia i zadbania o każdy szczegół. I do tego jest góra. Praktycznie powiem Wam, że całe lato, można tak powiedzieć, no całe lato nie, bo w sumie zaczęłam tworzyć od jakichś 2 miesięcy, ale często sięgam po ten komplecik i prałam już go chyba z 10 razy, nic się z nim nie dzieje. Tutaj są przepiękne, białe, takie perłowe guziczki i co chciałabym powiedzieć, że nawet w środku, zobaczcie, u mnie szwy są wyszyte piękną koronką, czyli staram się zadbać naprawdę o każdy szczegół. Jest to bardzo, bardzo, ale to bardzo wygodny komplecik, który idealnie podkreśli figurę. I oczywiście te rzeczy wszystkie są u mnie dostępne w rozmiarach od XS do L. Wystarczy sobie zobaczyć na tabelę rozmiarów, bo czasami wiecie, tutaj jest w tym kompleciku gumka, czyli jest opcja regulacji, także trzeba tam się zagłębić w te wymiary i sobie popatrzeć, jak to wygląda u mnie. I jeszcze coś takiego chciałam Wam bardzo koniecznie zaprezentować. Jest to taka sukienka, która również ma tutaj regulację. Dekolt w kształcie litery V. Jest to taki mój faworyt. Często sięgam po tę sukienkę. Jest ona w takich neonowych kolorach. Bardzo mi się ona podoba. Zwłaszcza tutaj, coś mi się tutaj jeszcze zawinęło. Zwłaszcza tutaj te bufiaste rękawy, które zaprojektowałam. I tak jak wszystkie inne ma wykończone poduszki pod kolor danego materiału. Pięknie wszyty zamek. Można do tych sukienek również zakładać pasek. I co? Bardzo wygodna jest ta sukienka i Wam też ją bardzo serdecznie polecam. Mój faworyt to jest ten aksamitny kombinezon z niezwykle miłego aksamitu w pięknym kolorze takiej butelkowej zieleni, ale z lekkim połyskiem. Wykończony jest tutaj złotym łańcuszkiem. Na sylwetce pięknie się tutaj układa, bo są tutaj takie marszczenia. Ciężko jest to tutaj pokazać na wieszaku, ale zobaczycie właśnie ten kombinezon na mnie, jak ja w nim wyglądam. Jest tutaj z tyłu zapinany na zamek, jest niezwykle wygodny i on jak najbardziej jest taki na jesień, ponieważ można do niego ubrać kozaki, botki, ale również na wiosnę. No tak naprawdę zależy, co kto lubi i w różny sposób można go sobie wystylizować. Bardzo serdecznie ten kombinezon Wam polecam.
Kolejna rzecz to są dresiki, takie niezwykle miłe, szalone, w bardzo takim odważnym zestawieniu kolorystycznym, nietypowym, bo zazwyczaj dresy są takie pudrowe, chociaż myślałam też o takim zestawieniu bardziej spokojnym, ale zdecydowałam się na czerwony i taki kobaltowy. Tak, to jest bluza, która została również przeze mnie sprawdzona, wytestowana ostatnio na wyjeździe, na wycieczkę. Ubrałam te dresy i naprawdę było mi w nich cieplutko, milutko. Jechaliśmy samochodem 20 godzin i ten dres sprawdził się rewelacyjnie. Jest bluza, są spodnie do tego dresu z wysokim stanem. Nie chciałam, żeby to były biodrówki. Z boku takie lampasy, również kokardy i na dole jest wszyta gumka, ponieważ mi te dresy podobają się w takim zestawieniu z botkami. Też możecie zobaczyć u mnie na stronie, jak to wygląda, chociaż myślę, że wyświetli Wam się również teraz jakoś zdjęcie tych dresów. Bardzo serdecznie też Wam je polecam, bo są bardzo miłe, wygodne, no i po prostu idealne na jesień. I ostatnia rzecz, którą dzisiaj chciałabym Wam pokazać. Oczywiście tych rzeczy jest więcej, ale chcę też właśnie wynagrodzić Wam czas, który mnie nie było, tym haulem lumpeksowym, bo wiem, że kochacie moje zdobycze lumpeksowe, lubicie je po prostu oglądać, ale dzisiaj jeszcze chciałabym Wam coś powiedzieć o tym specjalnym projekcie. Tak jak kiedyś wspominałam, u mnie na stronie jest taka opcja kupienia czegoś w jednym egzemplarzu i są to projekty szczególnie dopracowane, po prostu już takie wymyślone dla osoby, która naprawdę chce się wyróżniać, chce być niepowtarzalna i która będzie miała gwarancję tego, że nikt tej rzeczy nie będzie miał. I stworzyłam taką sukienkę, która jest niesamowicie wygodna. Ma przepiękne rękawy, nad którymi się napracowałam, żeby tak naprawdę je zaprojektować. Są bardzo, bardzo duże i taki miał być właśnie plan zwrócenia konkretnie uwagi na te rękawy, które tak naprawdę robią całą robotę, jeśli chodzi o tę sukienkę. Jest ona, tak jak powiedziałam, bardzo wygodna, jest biała po prostu i czy nadaje się ona na wesele? Jak najbardziej tak, dlatego że mimo że jest biała i jednak bieli, tak mówi się, że nie wypada zakładać na wesela, to ta sukienka poprzez wzór na tych rękawach staje się taka kolorowa. Po prostu jest jak najbardziej nadająca się na wesele, na każdą okazję. Także też bardzo serdecznie Wam polecam tę sukienkę.
A i jeszcze na sobie mam również sukienkę mojego projektu, którą również możecie zobaczyć na stronie mojego sklepu. Też zadbałam tutaj o każdy szczegół, są piękne guziki, mankiety takie przyturzane. Jest to sukienka w rozmiarze uniwersalnym, ponieważ tutaj dekolt jest taki kopertowy i tak naprawdę będzie pasowała dla każdego. W pasie jest wszyta gumka. Tutaj jest, wiecie, ona rozkloszowana, więc jest ona w takim rozmiarze uniwersalnym dla każdego, w jednej długości, w jednym rozmiarze. Bardzo serdecznie zapraszam Was do obejrzenia koniecznie tej sukienki. Zawsze jak zbliża się ten sezon jesienno-zimowy, chętnie sięgam po koszulę i dzisiaj tak naprawdę pokażę Wam moje ostatnie te zbiory takich koszul, które udało mi się kupić w second handach. I zacznę od takiej koszuli białej. I już muszę Wam powiedzieć na wstępie, że do każdej koszuli podchodzę bardzo indywidualnie, czyli gdybym chciała Wam tu o nich wszystkich opowiadać, to ten film by zajął na pewno bardzo dużo czasu, być może nawet godzinę. Udało mi się kupić taką białą koszulę, która jest z domieszką jedwabiu. Jest ona bardzo wygodna, podoba mi się tutaj jej ozdoba. I tak jak, nie wiem czy wspominałam, ale wszystkie dzisiaj koszule pokażę Wam z czarnymi rurkami. Na pewno będę zestawiała je w inny sposób, bo będę je ubierać do spódnic, do jakichś innych jeansów, niekoniecznie w czarnym kolorze. Dzisiaj chcę Wam tylko je tak mniej więcej zobrazować. Wracając do tej białej koszuli, zestawiałam ją jeszcze z takimi białymi klapkami, ponieważ chciałam, żeby jeszcze tak zatrzymać choć na chwilę te lato, które już się kończy. Za tę koszulę zapłaciłam 3 zł. Kolejna koszula jest w kolorze pudrowego różu. Jest ona tutaj również pięknie wykończona takim haftem. Tutaj widzicie z tej strony i na kołnierzu, bardzo mi się to podoba. Pojawiła się tutaj jakaś plamka. Po praniu tego nie było, więc w międzyczasie pewnie gdzieś się tam czymś ubrudziłam. Z tyłu jest taka zwykła, prosta i za tę koszulę zapłaciłam również 3 zł. Kolejna koszula jest to koszula w stylu vintage. Jest ona bardzo stara. Podoba mi się jej kolor, ponieważ jest taki nieokreślony. Nie mogę powiedzieć, że jest on ani fioletowy, ani tak naprawdę niebieski. Jest taki przełamany. Ta koszula strasznie tutaj poszerza nas w ramionach. Jest ona w dodatku w rozmiarze 52. Jednak wymyśliłam sobie taką własną interpretację, własną interpretację tej koszuli, jak ją nosić. I nie bez powodu tutaj nie zapięłam tych rękawów, ponieważ dzięki temu widać tutaj nam, jak pracuje nasza ręka i jakby te proporcje, które są tutaj, czyli poszerzenie w tych ramionach, Fajnie tutaj z tym rozpiętym rękawem współgra. Czyli gdybyśmy tutaj zapięły ten rękaw, wówczas te ramiona jeszcze bardziej by nas tutaj, te proporcje by się zwiększyły, jeszcze bardziej by nas ta koszula poszerzała, a dzięki temu, że ten rękaw jest rozpięty, widać tą pracującą rękę, tutaj jakby są takie proporcje wyrównane. Więc tak, to chciałam powiedzieć i za tę koszulę zapłaciłam 3 zł. Mam ją również w dwóch kolorach, które za chwilę właśnie Wam pokażę. I jest to kolor khaki, więc taka sama koszula, tylko w takim kolorze khaki, która bardzo mi się podoba. Brakuje tutaj guzika. Niestety, to znaczy mam ten guzik, także spokojnie przyszyję. Mam ten guzik na szczęście, ponieważ zgubił się on w pralce i w koszuli, którą Wam za chwilę pokażę, również brakuje chyba dwóch guzików, ale mam je, także je sobie na spokojnie przyszyję. Jest to po prostu bardzo stara koszula i te guziki najzwyczajniej w świecie odpadają, ale da się to wszystko naprawić. Za tę koszulę również zapłaciłam 3 zł. I ta sama koszula, tylko w przepięknym takim bordowym kolorze, która również kosztowała 3 zł. Muszę tutaj wyprasować te kołnierzyki, żeby się ładnie układała. Bardzo mi się podoba ten kolor i myślę, że będę chętnie sięgać po tę koszulę. Kolejna koszula jest już w takie wzorki. Jest ona taka trochę nietypowa, ponieważ zapina się ją z tyłu. Podczas mierzenia zapięłam tylko chyba ten ostatni guzik, zapomniałam o tych tutaj pozostałych. Przebija się gdzieś tutaj na niej pomarańcz, dlatego zestawiłam do niej pomarańczowe szpilki. Zapłaciłam za nią 10 zł. Jest ona z domieszką jedwabiu, jest bardzo, bardzo miła. Kolejna koszula jest w rozmiarze bardzo dużym. Nie gniewajcie się, że mówię, że to jest bardzo duży rozmiar, ponieważ jest to rozmiar 52. Ale jak widzicie, szczupłe osoby również mogą nosić takie rozmiary. Wystarczy tylko troszeczkę tutaj jakoś wystylizować fajnie tę koszulę. Czyli w tym przypadku ja ją wpuściłam sobie w spodnie, ponieważ założona w ten sposób rzeczywiście nie pasuje mi, pogrubia mnie, źle w niej wyglądam, widać, że jest za duża. Bardzo podobają mi się rękawy w tej koszuli, czyli takie szerokie, bufiaste, zakończone mankietem, który tutaj się właśnie, znaczy zwęża ten całe rozkloszowanie. Jest ona bardzo fajna, ponieważ jest taka transparentna, takie właściwie paski przezroczyste posiada na całej powierzchni. Z tyłu prezentuje się w ten sposób i zapłaciłam za nią 10 zł. Kolejna koszula pochodzi z Zary. Jest ona w bardzo takim ciekawym wzorze. Bardzo mi się ten wzór na tej koszuli podoba. Jest taka prosta, zwykła. Z tyłu prezentuje się w ten sposób i za tę koszulę zapłaciłam 10 zł.
Kolejna koszula to jest coś takiego granatowego, w ciemnym kolorze, ciemny granat. Posiada tutaj takie, wydaje mi się, że to są słoneczniki, ja to tak nazywam. Jest taka trochę babcina, ale z drugiej strony, czy babcie noszą takie transparentne koszule? Wydaje mi się, że nie. I właśnie to mi się w niej najbardziej podoba, że jest ona taka przezroczysta. Również kojarzy mi się z jesienią, taką złotą polską jesienią, ze względu właśnie na kolor tych kwiatów. Z tyłu jest cała taka granatowa, tak jak powiedziałam, taka przezroczysta, przewiewna, bardzo ładna i kosztowała 10 zł. Kolejna koszula to jest taka trochę żałobnica, ale z drugiej strony jest ona pięknie wykończona taką gipiurą szerszą, takim haftem. Bardzo na całej swojej powierzchni posiada piękne, przezroczyste takie kwiaty i w sumie gdybym założyła pod nią jakąś czarną bluzkę na ramionczka lub jakiś top, wtedy naprawdę wyglądałaby jak taka żałobnica, a tak jest taka, można powiedzieć, seksowna. Ubrałam pod nią taką beżową bieliznę i nie bez powodu ubrałam beżowe botki, żeby właśnie tutaj nawiązywały trochę do tej bielizny. Bardzo mi się podobają rękawy takie przezroczyste. W różny sposób można ją też stylizować. Zapłaciłam za nią 10 zł. Kolejna koszula to coś takiego szalonego. Ma na mnie troszeczkę krótkie rękawy, bo ja mam długie ręce, ale nie przeszkadza mi to. Można zestawić ją z jakimiś metalicznymi botkami, szpilkami, w zależności od tego, jaki posiadacie kolor w swojej garderobie. Ja postawiłam na złote szpilki, ze względu na to, że po pierwsze są tutaj te złote groszki, a po drugie jest ona cała jakby taka pozłacana, więc chciałam ten złoty kolor jeszcze tak podbić. Bardzo ładnie jest wykończona, tutaj taką też gipiurą, haftem, z takimi frędzelkami. Jest taka szalona, bardzo mi się oczywiście ta koszula podoba, bo coś się na niej dzieje. Jest w moim stylu w 100%. Zapłaciłam za nią 10 zł. Ostatnia już koszula. Jest to taka przepiękna czerwona koszula w stylu vintage. Spodobało mi się najbardziej tutaj jej wykończenie. Takie samo jest na rękawach. Jest przepiękna. Również podobają się tutaj te zakładki, czyli takie dopracowanie. Jest niezwykle wygodna. Z tyłu jest taka zwykła. Zapłaciłam za nią 10 zł. I ostatnia rzecz, którą chciałabym Wam pokazać, to już nie koszula, a sweter. Jest to taki sweter który ma przepiękny wzór i nawet pokusiłam się o poszukanie butów, żeby do tego swetra specjalnie, żeby stworzyć takie, wiecie, idealne zestawienie. I udało mi się znaleźć takie botki.
I już tłumaczę, jak one właśnie tutaj z tym swetrem współgrają. Na tych botkach widoczny jest taki złoty kolor, który tutaj nawiązuje do tych złotych guzików. Jest również kolor kobaltowy i czerwony, tak jak w przypadku tego swetra te czerwone i kobaltowe wzory. A ten kolor, który jest srebrny i czarny, nawiązuje tutaj do tego biało-czarnego połączenia, do tych wzorów. Wiem, że ten sweter nie wszystkim będzie się podobał, ale w zestawieniu z takimi butami myślę, że naprawdę tworzy taką piękną, nierozerwalną całość. I za ten sweter zapłaciłam 10 zł. To już wszystko w dzisiejszym filmie. Mam nadzieję, że mój film Wam się podobał, że wybaczycie mi to, że tyle czasu mnie nie było. Ale muszę też powiedzieć, że nie będę tak często jak kiedyś nagrywała dla Was filmów, ponieważ najzwyczajniej w świecie nie mam na to czasu, tak jak musicie mi to po prostu wybaczyć. Ale jeżeli już coś nagram, to będzie to zarówno i haul lumpeksowy, ale będę też Wam pokazywała dalej moje przeróbki, ponieważ kocham to robić, uwielbiam przerabiać. No i będę Wam pokazywała moje poczynania, jeśli chodzi o projektowanie, tworzenie mojej kolekcji ubrań. I co, zachęcam Was bardzo serdecznie do śledzenia mojego Instagrama, do którego link znajdziecie w opisie filmu na dole, do subskrybowania mojego kanału, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie, bardzo serdecznie do tego zachęcam. No i również zachęcam Was do odwiedzania mojego sklepu internetowego, do którego link znajdziecie również w opisie filmu na dole. I jeszcze chciałabym tylko Wam podziękować za wszystkie komentarze, za troskę z Waszej strony, ponieważ pisałyście mi w komentarzach, co się ze mną dzieje, także jak widzicie, jestem zdrowa, tylko po prostu, a i zdrowie jest najważniejsze, tylko po prostu tutaj zajęłam się spełnianiem swoich marzeń. Dziękuję Wam za wszystko i pozdrawiam Was bardzo serdecznie.